Today we have to admit that no happiness can be expected in this world if those who are solely responsible for the present situation are not definitively checked in their course of unscrupulous destruction and utter disregard of law and the most elementary principles of morality.
Moje drogie, moi szanowni, witam Was serdecznie i gorąco w najnowszym odcinku na naszym kanale. Tradycyjnie i niezmiennie jestem przeszczęśliwy, że jesteście z nami. Zachęcam Was oczywiście do tego, byście pozostawiali kciuki uniesione w górę pod tym, pod poprzednimi, no i naturalnie pod następnymi naszymi odcinkami. Zostawcie też komentarz. Wtedy algorytmy YouTube'a spowodują, że nasz kanał dotrze do większej ilości odbiorców. Ale nade wszystko chciałem Wam nadmienić o jednej bardzo ważnej rzeczy, ponieważ nie wiem, czy wiecie, że od pewnego czasu możecie nas także odnaleźć na platformie Spotify, gdzie zamieszczamy oczywiście nasze odcinki, możecie je sobie odsłuchać w formie podcastu, dlatego też zachęcam i odsyłam Was także tam. Witam gorąco przede wszystkim naszych subskrybentów i także naszych patronów, którzy bacznie spoglądają na nasze poczynania. Jeżeli chcecie do nich dołączyć, odnajdziecie nasz kanał z łatwością na stronie Patronite. Tyle tytułem wstępu. No i oczywiście przechodzimy do sedna dzisiejszego spotkania, bowiem będziemy mówili o... No właśnie, mówi się, że była ona jednym z największych wrogów Adolfa Hitlera. To bez żadnej wątpliwości. Mówi się także, że była przywódczynią państwa, która bardzo silnie podtrzymywała na duchu swoich współobywateli, którzy żyli pod nazistowską niemiecką okupacją. Mowa rzecz jasna o niderlandzkiej, holenderskiej królowej Wilhelminie. Ona to będzie bohaterką naszego dzisiejszego spotkania. I była to kobieta, królowa, która w swoim czasie była swoistym fenomenem, bowiem po pierwsze wychowała się w zamknięciu, no i jak to przystało na członka królewskiego rodu, musiała wychowywać się w zamknięciu, w otoczeniu swoich dwórek, swoich służących, swoich rodziców wysoko postawionych, ale ona po latach sama wspominała, że to wychowanie w zamknięciu było swoistą klatką.
Dlatego też, kiedy została już królową, kiedy została oficjalnie ogłoszona królową, postanowiła zerwać z dotychczasowym wizerunkiem monarchy i postanowiła żyć w cudzysłowie normalnie. Ale co w naszej opowieści najważniejsze, od początku, kiedy to naziści w Niemczech doszli do władzy, była zdecydowanym przeciwnikiem tego ruchu politycznego. Na początku nikt jej jeszcze poważnie nie traktował, jeżeli chodzi o wyrażanie opinii na temat nazizmu, natomiast jak pokazała historia po czasie, bardzo wielu Holendrów i nie tylko Holendrów przyznawało Wilhelminie rację. Przejdźmy zatem dalej i zacznijmy naszą opowieść od samego początku, bowiem musimy wspomnieć tutaj, kiedy Wilhelmina się urodziła. Urodziła się w roku 1880 w pałacu, przepięknym skądinąd architektonicznie pałacu w Hadze, jako jedyna córka ówczesnego króla Holandii Wilhelma III oraz małżonki króla, czyli królowej Emmy. Oficjalnie urodziła się jako Wilhelmina Orańska-Nassau. Co bardzo ciekawe w opowieści o wczesnym życiu królowej, przyszłej królowej Wilhelminy, to wedle źródeł podczas porodu był obecny sam król. No, chciał widocznie nadzorować, czy rzeczywiście wszystko idzie zgodnie z planem. No i kiedy Wilhelmina przyszła już na świat, miał ją określić jako piękne dziecko. Przejdźmy kroczek dalej, ponieważ musimy wspomnieć o tym, jakie imiona otrzymała przyszła monarchini, bowiem otrzymała takie oto imiona: Wilhelmina, Helena, Paulina, Maria. Pierwsze imię, czyli Wilhelmina, to, z którego my ją do dnia dzisiejszego kojarzymy, to tradycyjne imię holenderskiej rodziny królewskiej. Natomiast następne trzy imiona dziewczynka otrzymała po swoich ciotkach, które były siostrami matki, czyli królowej Emmy. No więc zajrzyjmy dalej w naszej dzisiejszej opowieści, ponieważ wspomnieć też należy o tym, że Wilhelmina miała trzech przyrodnich braci. Byli to Wilhelm, Maurycy i Aleksander. No właśnie, mamy trzech przyrodnich braci, a zatem wychodzi na to, że król i królowa Emma to nie pierwsze małżeństwo. Rzeczywiście królowa Emma była drugą małżonką króla Holandii, stąd też przyrodni bracia u Wilhelminy. Kiedy Wilhelmina się rodzi, kiedy przychodzi na świat, żyje jeszcze jej przyrodni brat, wspomniany już przeze mnie Aleksander. Aleksander to owoc związku króla holenderskiego z Zofią Wittenberską. No i w tym momencie, jeżeli żyje jej brat, czyli jest prawowitym następcą tronu, nikt nie bierze poważnie pod uwagę tego, że Wilhelmina w przyszłości zasiądzie na holenderskim tronie.
Sytuacja zmienia się diametralnie, bowiem jej ojciec, czyli król Niderlandów, przeżywa swojego syna. No i kiedy władca umiera, schodzi z tego świata, Wilhelmina jest już bardzo poważnie rozpatrywana jako jedyna pretendentka do niderlandzkiego tronu. Ale pojawia się pewien problem, ponieważ wtedy dziewczynka ma li tylko i wyłącznie lat 10. No i rusza cała machina polityczna, machina prawna także w Holandii i należało zmienić w tamtym czasie prawo. Prawo zostało zmienione, oczywiście po to, żeby Wilhelmina tron mogła objąć, jednakże jej wiek, czyli przypominam 10 lat, nawet przy zmianie tego prawa nie pozwolił na to, by od razu zasiadła na tronie. Stąd władzę w jej imieniu w Holandii sprawowała jej matka, królowa Emma. Sprawowała władzę jako regentka. Mamy rok 1901 i w tymże roku przyszła królowa Wilhelmina poślubiła Henryka, który był księciem Meklemburgii. No i w tamtym czasie Henryk nie miał zbyt dobrej opinii, bowiem szeroko komentowano jego ekscesy. Mówiono o tym, że jest playboyem, że uwielbia towarzystwo kobiet i do tego mówiono, że jest hazardzistą oraz alkoholikiem. Więc no, nie za dobrą łatę miał Henryk do siebie przyklejoną. Para doczekała się jedynego dziecka i znowu była to dziewczynka, tak jak w przypadku, no właśnie, historii Wilhelminy, choć miała przyrodnich braci. Tutaj z tego związku urodziło się jedno dziecko, przyszła królowa holenderska Juliana. Juliana przyszła na świat 30 kwietnia 1909 roku i dzień ten wtedy w Holandii był świętowany bardzo hucznie. No ale Holendrzy nie oszczędzili sobie pewnego rodzaju uszczypliwości, zwłaszcza wobec małżonka Wilhelminy, bowiem twierdzili w kuluarach, że jest to istny cud, że z tego związku narodziło się dziecko, bowiem nikt nie przewidywał, że szanowny małżonek będzie swoją małżonką zainteresowany. Interesowały go widocznie inne kobiety, zdecydowanie bardziej. Wilhelmina była znana z swojego silnego charakteru i determinacji. W czasie I wojny światowej Niderlandy pozostały neutralne, lecz królowa Wilhelmina aktywnie wspierała pomoc humanitarną dla krajów dotkniętych tym światowym konfliktem, czyli Wielką Wojną. 10 maja 1940 roku wojska hitlerowskich Niemiec uderzyły na Holandię. Królowa Wilhelmina chciała zostać wtedy w kraju. Planowała przeniesienie się na południe Holandii, czyli do Zelandii, gdzie mogłaby koordynować działania swoich własnych holenderskich wojsk. Taki był pierwotny plan Wilhelminy.
Opuściła Hagę, która oczywiście jest stolicą, wtedy też była stolicą Holandii. Pamiętajmy o tym, że tu, jeżeli chodzi nawet i o współczesną Holandię, no, mamy Hagę, która jest stolicą, tam urzęduje rodzina królewska, rząd, parlament, ale mamy też Amsterdam, który jest także traktowany jako stolica tego państwa. A więc Wilhelmina opuszcza Hagę na pokładzie brytyjskiego niszczyciela, który ma właśnie zawieźć ją na południe do Zelandii. Jednakże wtedy, to podczas tej podróży, Zelandia zostaje bardzo brutalnie zbombardowana intensywnymi nalotami Luftwaffe. No i zapada błyskawiczna decyzja. Jest to bardzo niebezpieczne, aby królowa Wilhelmina udawała się do bombardowanej Zelandii. Nie będzie tam jej pobyt bezpieczny. Wilhelminie, która przebywa wtedy na pokładzie statku, brytyjskiego statku, nie pozostaje nic w zasadzie innego, jak tylko i wyłącznie skorzystać z oferty swojego kuzyna, króla brytyjskiego Jerzego VI, nawiasem mówiąc ojca królowej Elżbiety II i dziadka obecnie panującego króla Karola III, i przyjąć azyl w Wielkiej Brytanii. Brytyjski statek zawraca i dopływa do wybrzeży brytyjskich. Kiedy tylko Wilhelmina stawia pierwszy krok na brytyjskim lądzie, od razu podejmuje decyzję, że zaraz, natychmiast musi udać się do Holandii. Oczywiście no, nie dosłownie zaraz, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy pojawi się jakaś jutrzenka tego, że w bezpieczny sposób będzie mogła powrócić do kraju i będzie mogła na miejscu kontrolować to, co się dzieje, jeżeli chodzi o jej współobywateli, no i o walkę z nazistami. No właśnie tutaj wspomnieć trzeba oczywiście o przywódcy nazistów, czyli o Adolfie Hitlerze. Dla niego opanowanie w tamtym czasie Hagi było niezmiernie ważne, szczególnie ze względu na przebywającą tam królową. Hitler twierdził i myślał cały czas, że królowa jednak jest tam cały czas na miejscu. Kiedy wydawał polecenia jej schwytania, zaznaczył, że królowej nie może spaść włos z głowy, że ma być traktowana z szacunkiem i to największym monarszym szacunkiem. No i co ciekawe, prawdopodobnie niemieccy żołnierze, którzy mieli dokonać aresztowania królowej Wilhelminy, mieli przygotowany specjalny ogromny bukiet kwiatów, który miał być jej uroczyście wręczony podczas tego aresztowania. No, wspomnieć także w tym momencie należy o tym, że Hitler wykorzystywał pewne koligacje rodzinne u Wilhelminy, no i starał się światu przedstawiać władczynię Holandii jako osobę bardzo niemiecką, bowiem wytykał na każdym kroku to, że zarówno jej matka, jak i mąż oraz zięć królowej, czyli mąż przyszłej królowej Juliany, byli z pochodzenia Niemcami. Stąd pokazywał na bardzo wyraźne związki Wilhelminy z Niemcami. No ale oczywiście królowa już wtedy jest na terenie Wielkiej Brytanii i tam na emigracji od swojego kuzyna, króla Jerzego, dowiaduje się o pogarszającej się nieustannie sytuacji swojego kraju. Holendrzy walczyli zażarcie, no ale nie mieli szans, żadnych szans w starciu z ogromną niemiecką maszyną wojenną i byli zmuszeni do kapitulacji. Na szczęście, w nieszczęściu zdążyli w porę wywieźć większość swojego narodowego złota na terytorium Wielkiej Brytanii i do Stanów Zjednoczonych. Holenderskie siły zbrojne kapitulują 15 maja roku 1940. Królowa Wilhelmina wtedy staje na czele holenderskiego rządu na uchodźstwie. My z naszej polskiej historii znamy realia rządów na uchodźstwie, bowiem oczywiście pamiętamy, że my także mieliśmy swój rząd na uchodźstwie. Wilhelmina błyskawicznie ustala zakres obowiązków i natychmiast powiadamia o tym naród. Zresztą w całej polityce Wilhelminy, która sprawowała funkcję szefa rządu na uchodźstwie, niezwykle ważnym aspektem było to, że ona na bieżąco informowała Holendrów o swoich działaniach. Zresztą słynne audycje królowej Wilhelminy, której to jednej fragment mieliście okazję wysłuchać na początku, rozgrzewały do czerwoności nie tylko uszy i serca Holendrów, ale także Niemców, którzy bacznie słuchali wypowiedzi królowej i wyłapywali to, jakie ma plany. Ale jeszcze zanim Wilhelmina objęła całkowite przywództwo rządu na emigracji, mieliśmy do czynienia oczywiście z holenderskim premierem. Tymże premierem był Dirk Jan de Geer. On uważał, że alianci przegrają wojnę z Niemcami i w tym momencie zamierzał wynegocjować bardzo separatystyczny pokój z Niemcami, coś na wzór państwa Vichy. A jeżeli chcecie posłuchać więcej o tym marionetkowym tworze, to w tym miejscu macie odnośnik do jednego z naszych poprzednich odcinków, do którego obejrzenia czy też odsłuchania na Spotify'u Was gorąco zachęcam. Oczywiście zachęcam też Was w tym momencie do tego, byście dzielili się już Waszymi wrażeniami, opiniami i komentarzami pod poprzednimi, jak i pod następnymi odcinkami. Naturalnie będzie nam bardzo miło, jeżeli też zostawicie kciuk uniesiony w górę. I wtedy, kiedy premier Holandii chce poddać się niejako Niemcom, no głos zabiera nie kto inny, jak królowa Wilhelmina. Wilhelmina nie widzi innego wyjścia jak zdymisjonowanie premiera za takie poglądy i za takie plany i sama staje na czele rządu. W okupowanej Holandii posiadanie zdjęcia monarchini było oznaką oporu przeciw niemieckim okupantom, ale groziło to także bardzo surowymi konsekwencjami.
Królowa Wilhelmina, tak jak wspomniałem, regularnie nadawała swoje audycje do narodu na falach słynnego, już owianego legendą Radia Oranje. I w tychże audycjach nazywała Hitlera nieprzyjacielem całej ludzkości. No, bardzo dyplomatycznie, bardzo po monarszemu. Mogła oczywiście użyć bardziej dosadnych słów, ale pamiętajmy, że mamy do czynienia bądź co bądź z królową. Królowa Wilhelmina odwiedziła Stany Zjednoczone w dniach 24 czerwca 11 sierpnia roku 1942, uwaga, na zaproszenie amerykańskiego rządu. Spędziła wakacje w Lee w stanie Massachusetts, odwiedziła także wtedy Nowy Jork i Boston, ale co niezwykle istotne w historii tej jakże dzielnej kobiety, 5 sierpnia 1942 roku jako pierwsza królowa w dziejach Stanów Zjednoczonych wystąpiła przed obiema izbami Kongresu ze swoim przemówieniem, w którym to po raz kolejny twierdziła i bardzo stanowczo to wypowiadała, że Hitler jest nieprzyjacielem całej ludzkości i jak ogromna siła jest w tym, by państwa walczące z Hitlerem się zjednoczyły i go pokonały. W czerwcu 1943 roku Wilhelmina odwiedziła także Kanadę, gdzie w Ottawie uczestniczyła w chrzcinach swojej wnuczki, księżniczki Margriet. No właśnie, podczas wojny królowa ledwo co uniknęła śmierci, bowiem w pewnym momencie naloty Luftwaffe dotknęły także terytoria, gdzie znajdowała się jej wiejska posiadłość, użyczona przez króla Jerzego VI i brytyjski rząd. Ta posiadłość w wyniku bombardowań została bardzo mocno uszkodzona, ale królowej Wilhelminie nic się wtedy na szczęście nie stało. W 1944 roku Wilhelmina jako druga kobieta w historii została odznaczona Orderem Podwiązki, najwyższym odznaczeniem Imperium Brytyjskiego. I w tamtych także latach Winston Churchill mawiał o niej, że jest to jedyny prawdziwy mężczyzna wśród przedstawicieli rządów na uchodźstwie, które funkcjonują w Londynie. Mamy rok 1945. Wojna się kończy i Wilhelmina wraca do swojego kraju. Tak jak powiedziała, kiedy tylko będzie możliwość, żeby powrócić, to ona to uczyni. I zresztą to błyskawicznie czyni, kiedy tylko Niemcy zostają pokonani w jej kraju. Wraca i jest niezwykle entuzjastycznie witana przez swoich obywateli. Wszyscy z wypiekami na twarzy wyglądają, kiedy tylko królowa Wilhelmina z powrotem postawi stopę na holenderskiej ziemi i będą mieli wreszcie przy sobie swoją ukochaną władczynię.
Natomiast 3 lata później, 4 września 1948 roku, uwaga, po 58 latach i 50 dniach, chora już wtedy Wilhelmina abdykuje. Abdykuje na rzecz swojej córki, królowej Juliany. Warto wspomnieć o tym, że królowa Juliana w latach 80., na początku lat 80. także abdykuje na rzecz znów swojej córki, przyszłej królowej Beatrycze. Więc ta filozofia i już niejako tradycja abdykacji, kiedy władca czuje, że już wiek jest odpowiedni, że już choroby są zaawansowane, już nie ma siły sprawować władzy, jest w Holandii, wydaje się, do tej pory żywa. Natomiast tak, królowa Wilhelmina po 50 latach abdykuje na rzecz królowej Juliany. Jako ciekawostkę dodać można, że Wilhelmina przez całe swoje życie była osobą głęboko i bardzo mocno religijną. Często podkreślała także znaczenie duchowości w swoim własnym, prywatnym życiu. No i tutaj z opinii ludzi, którzy współpracowali z Wilhelminą, wiemy, że bardzo często modliła się, a także korzystała w podejmowaniu ważnych decyzji z rad osób duchownych. Wilhelmina oprócz tego, że była władczynią, że była osobą ikoniczną dla Holendrów, była także autorką i pisała pamiętniki oraz książki, w których to opisywała bardzo szczegółowo swoje życie i doświadczenia jako królowa. I to też jest skarbnica wiedzy dla nas współcześnie, jeżeli chcemy poznać biografię królowej Wilhelminy, warto sięgnąć do jej książek, do książek, które jej piórem zostały napisane. No, jest to naprawdę lektura bogata w przeniesienie się do tamtych czasów, do lat jej panowania i do zrozumienia chociaż po części jej decyzji i jej postanowień. Moi drodzy, królowa Wilhelmina umiera 28 listopada 1962 roku w Het Loo i zostaje pochowana z wielkimi, wielkimi honorami. <clears throat> Nie zdziwcie się, kiedy zobaczycie na fotografiach czy też na ujęciach filmowych z jej pogrzebu, że rodzina królewska jest wtedy ubrana na biało, bowiem jest to element niderlandzkiej, holenderskiej tradycji wśród oczywiście monarchów. Na zakończenie związki z Polską Wilhelminy bardzo proszę. W roku 1923 Wilhelmina zostaje odznaczona najwyższym polskim odznaczeniem, czyli Orderem Orła Białego. Zresztą to też warte wspomnienia, Wilhelmina bardzo ceniła sobie Polaków walczących z Niemcami podczas II wojny światowej i bardzo mocno popularyzowała to, że Polacy bardzo silnie przyczynili się do wyzwolenia Holandii spod niemieckiej nazistowskiej okupacji.
Jestem ciekawy Waszych wrażeń, Waszych opinii. Będę oczywiście ich wypatrywał z uporem maniaka i z wypiekami na twarzy w komentarzach pod tym odcinkiem. Oczywiście gorąco zachęcam Was także do tego, byście zostawili kciuk uniesiony w górę pod tym odcinkiem, ale nade wszystko zachęcam Was do tego, byście wyglądali kolejnego premierowego odcinka z cyklu dawnotemu.